Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzeszło o czwartej pięćdziesiąt dwie, a zajdzie o dwudziestej czterdzieści osiem. Imieniny obchodzą Milena, Lena i Magdalena. Solenizantkom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień wsparcia ofiar przestępstw z nienawiści. Motto na dziś? Niesprawiedliwość jest zagrożeniem dla sprawiedliwości. Wszędzie. Martin Luther King. trzysta czterdzieste piąte wydanie codziennika motywacyjnego. Zapraszam. Dzisiejszy codziennik nierozerwalnie będzie się łączył z nagraniem, które opublikowałem wczoraj na kanale Mediteusz. Życiowa układanka, taki tytuł nosi owo nagranie. Ale przyczynkiem do nagrania tegoż codziennika jest pewien patent, pewien skill, który został użyty właśnie w tymże nagraniu. A o tym skillu, o tym patencie niewiele osób mówi, nagrywając medytacje, transy, nagrywając różne nagrania transowe, stosując hipnozę i tym podobne rzeczy, którymi zazwyczaj zajmujemy się na kanale Mediteusz. Ale wróćmy do samego nagrania Życiowa układanka. To nagranie w hipnotycznym transie, które pozwala złożyć z elementów nasze żyćko, czyli wszystko to, co nie klika tutaj w realnym życiu, w realnym świecie. Te wszystkie elementy, które zostały pogubione, utracone, które gdzieś się schowały i które powodują, że mamy jakiś dyskomfort w tym, że w naszym mniemaniu, w naszym zdaniu nasze życie nie biegnie tak, jakbyśmy tego chcieli. Hipnotyczny trans jest doskonałym narzędziem, bo to paśnik dla podświadomości. Pod zamkniętymi powiekami możesz zobaczyć absolutnie wszystko. Wszystko, co ci się żywnie podoba. Możesz wyimaginować, możesz zwizualizować, możesz sobie przywołać w wyobraźni zdarzenia, uczucia, ludzi, sytuacje, w których się znajdziesz. Możesz zrobić absolutnie wszystko. Możesz odnaleźć brakujące elementy układanki, ułożyć je w jedną, zobaczyć wyraźnie, wejść, powiększyć i tak dalej. Jednakże jest jeden skill, naprawdę działający zawsze. Niewielu o tym wie. A dziś, dwudziestego drugiego lipca, daję ci go za darmo, żebyś sobie zdawała albo zdawał sprawę, jak potężnym jest narzędziem używany we wszystkich medytacjach ever, we wszystkich wizualizacjach, które robisz ever, we wszystkich twoich pragnieniach, we wszystkich twoich dziennikach wdzięczności, wszędzie. Wszędzie tam, gdzie oczekujesz zmiany i manifestacji. To, że nie tylko medytacja, nie tylko trans, nie tylko uważność, wdzięczność, wysyłanie intencji, nie tylko to, bo najważniejsze w życiu jest, sama już o tym dobrze doskonale wiesz, albo sam już wiesz, że jest działanie na planie realnym, ale w momencie, kiedy wizualizujesz, transujesz, kiedy piszesz wspomniany dziennik, kiedy się skupiasz, kiedy wysyłasz intencje, jest jedna bardzo ważna rzecz, jeden ważny skill.
Pozwolenie i akceptacja na to, co się wydarzy. O tym nie mówi z jakiegoś powodu wielu i nie wiem dlaczego. Mnie tego nauczono bardzo, bardzo dawno temu. Jestem wdzięczny za to, że to do mnie przyszło i zostało mi przekazane. Dał mi to Lech Emfazy Stefański. Sam Lech Emfazy Stefański powiedział, że wszelkie transy, medytacje, uważności, wszystko to, czym się zajmujemy, nie ma prawa zadziałać w momencie, kiedy nie zaakceptujesz i nie pozwolisz, żeby to działało. Przede wszystkim musisz zdać sobie bardzo, ale to bardzo sprawę, że twoja decyzja o tym, że to ma działać, że pozwalasz na to, obarczona jest pewną konsekwencją wszystkiego tego, co się wydarzy. I tutaj pojawia się naprawdę bardzo ważny aspekt, twoje pozwolenie na zmiany i akceptacja wszystkiego tego, co przyjdzie, co przyjdzie przez ten trans, przez tą medytację, przez tą wysłaną intencję, przez ten dziennik wdzięczności. Bo to nie jest tak, że ty znajdziesz brakujący element i będziesz go wizualizowała i wizualizował. Zapiszesz go w dzienniku wdzięczności, wyślesz intencję, a tym elementem może być wszystko: wyjście z deficytów, nowa miłość, pieniądze, nowy samochód, mieszkanie, dom i tak dalej, i tak dalej. Musisz zdawać sobie sprawę, jakie to będzie niosło konsekwencje ze sobą, kiedy się zamanifestuje, kiedy się odpali, kiedy się wydarzy w twoim życiu. Niewielu zdaje sobie z tego sprawę. Zauważ, odnalazłaś albo odnalazłeś brakujący element układanki, którym był na przykład, nie wiem, zarabianie pieniędzy większych w firmie. Bardzo długo wysyłałaś albo wysyłałeś intencje, żeby ten puzzle się odnalazł, żeby się znalazł ten jeden element, który pozwoli ci naprawdę dobrze żyć, żeby już nie być dojechanym przez kredyty, przez komorników, przez spłatę banku, przez te wszystkie rzeczy, które generuje brak pieniędzy. I w pewnym momencie to się spełnia, to się odpala, to się wydarza, przychodzi do ciebie lepsza praca, jakaś wygrana, nie wiem, jakieś pieniądze, spadek, cokolwiek innego, co pozwala ci usiąść i, jak mawia Jarek Guc, odetchnąć spokojem, bo masz zabezpieczony zasób finansowy. Skończyła się gonitwa, jak ja zapłacę, jak oddam, jak spłacę i tak dalej. Po prostu masz zasób. Niewielu zastanawia się, jaką konsekwencją obarczony jest taki właśnie patent, że ty dostaniesz więcej pieniędzy, zarobisz, wygrasz, otrzymasz, nie wiem, przyjdzie do ciebie spadek. Wielu w takiej sytuacji powiedziałoby w wszechświecie, Boże, aniołowie, wszyscy święci, tam większa siło, wyższa siło, moja inteligencja najlepsza na świecie. Dziękuję ci bardzo za to, że mam kasę, za to, że się spełniło. Po wielu, wielu dojazdach otrzymałem, otrzymałam tyle i tyle pieniędzy, nie muszę się martwić o pewne rzeczy. I tak by powiedziało wielu, ale niewielu zauważyłoby, że w momencie, kiedy odnalazł się ten zaginiony puzzle, ten jeden układankowy, mały elemencik, którego brakowało, w tym przypadku zasób finansowy, zmienia absolutnie wszystko w twojej przestrzeni.
Zaczynasz się inaczej zachowywać, gdzie indziej bywać, inaczej dysponować swoim czasem, inaczej podchodzić do ludzi, inaczej, inaczej siebie oceniać, inaczej spędzać czas, robić setki rzeczy i czynności inaczej. Tylko dlatego, że twojej głowy nie absorbuje wieczna pralka, że musisz zarobić, musisz dorobić, musisz spłacić, musisz zapłacić i tak dalej. I teraz zdaj sobie sprawę, że tak się dzieje w każdym, bez wyjątku, w każdym ludzkim dobrostanie, który jest teraz deficytem, a kiedyś na twojej drodze stanie brakujący element. Kiedy go odnajdziesz, kiedy go otrzymasz, kiedy dostaniesz, zmienia się absolutnie wszystko. Ale żeby to zadziałało, żeby to się znalazło, odnalazło, żeby ten brakujący element wpasował się idealnie w te puzzle, które masz ułożone przed sobą i żeby stworzył jeden dobry obraz, musisz na to pozwolić, musisz to zaakceptować, musisz zdać sobie sprawę, że ten jeden brakujący element, który się odnajdzie, będzie w stanie zmienić wiele w twoim życiu, nie tylko na płaszczyźnie, o którą ci chodzi, czyli o pieniądze, czy miłość, czy zdrowie, czy jakikolwiek inny dobrostan, z którym teraz, że tak powiem, bierzesz się za bary, bo on nie działa. Musisz zdać sobie sprawę, pozwolić na to, żeby on działał, żeby ta zmiana działała i zaakceptować całe dobrodziejstwo, które przyjdzie do ciebie w momencie, kiedy to się wydarzy. I jeżeli to zrobisz, wizualizując, wypełniając dziennik wdzięczności, wysyłając intencje, medytując, pisząc pamiętnik, nie wiem, marząc o czymś, prosząc siłę wyższą, wyższe ja, cokolwiek innego, dokąd kierujesz swoje intencje, gdzie je umieszczasz, o czym marzysz i czego pragniesz, jeżeli zdasz sobie sprawę, że pozwalając i godząc się na to, zmieniasz absolutnie wszystko. Dziś, dwudziestego drugiego lipca, namawiam cię do tego, abyś przez najbliższe, nie wiem, tygodnie, może miesiące, ale tak naprawdę rób to zawsze. W momencie, kiedy wizualizujesz, kiedy transujesz, piszesz dziennik, wysyłasz intencje, żebyś zrobił sobie albo zrobiła sobie trzydzieści sekund refleksji, trzydzieści sekund uświadamiania sobie, jak potężne zmiany w twoim życiu nastąpią, kiedy ta zmiana, o której mówisz teraz, myślisz, piszesz i wysyłasz intencje, nastąpi. Jakie to będzie miało swoje konsekwencje, jak to będzie wpływało na twoje życie i przede wszystkim też na życie twoich najbliższych. Opowiadałem o tym niejednokrotnie. Zdaj sobie sprawę, że akceptacja i pozwolenie na działanie transu, medytacji, dziennika, intencji, modlitwy, czegokolwiek jest tutaj kluczowe. Rób to tak często, jak tylko możesz. Przed każdą albo po każdej wizualizacji, po każdym wypełnianiu dziennika, po wszystkim. Zdawaj sobie przez trzydzieści sekund, o to cię proszę, sprawę, że pozwalasz na to, że akceptujesz, że czekasz z naprawdę z wielkim entuzjazmem na to, co się wydarzy Ale akceptujesz i jesteś zgodna, zgodny z tym, co do ciebie przyjdzie. I wtedy absolutnie zmienia się wszystko wokół ciebie, wszystko. Z niewytłumaczalnego powodu wszystkie twoje intencje, dzienniki wdzięczności, marzenia, pragnienia zaczynają się realizować szybciej. I to doświadczyło wielu. Nie mówię tutaj, znamy się trochę, mam nadzieję. Wiesz, że jestem daleki od ezoteryki, od tych wszystkich pierdół, kryształów w nosie, wonnych ziół i leżenia krzyżem. Tak działa ludzki umysł i ludzka podświadomość, ludzkie poszukiwanie rozwiązania. No bo jeżeli wyrażasz zgodę na pewne zmiany, na pewne szukanie rozwiązań, na wszystko to, co przyjdzie do ciebie łącznie z tą zmianą, to jesteś w zgodzie przede wszystkim ze wszechświatem, z samym sobą, samą sobą, ze wszystkim tym, co będzie cię dotykało po drodze, co będzie się zmieniało w twojej przestrzeni. Jacy ludzie przyjdą, jacy odejdą, jakie pojawią się okoliczności, a jakie na przykład przyjaźnie i jakie inne energie zostaną zaorane przez tę zmianę, przez tę akceptację, przez ten brakujący jeden, jedyny element, który wciśniesz w układankę z puzli. Wiele osób bierze się za bary z życiem, ja to nazywam zapasami z życiem, siłuje się, przepycha, tu nie wyszło, tu nie wyszło, tu tak, tu śmak, ale tam nie ma zgody na zmianę, tam nie ma zaakceptowania tego, co ma przyjść, tam nie ma takiego postanowienia, że wszystko to, co przyjdzie po tej zmianie, która jest dla ciebie dobra, która jest naprawdę przez ciebie wyczekana, może też zmienić wiele w twojej przestrzeni. Niewielu zdaje sobie z tego sprawę. Każdego dnia medytując, tak jak powiedziałem, wizualizując, pisząc dziennik i tak dalej, znajdź proszę trzydzieści sekund, minutę i zaakceptuj wszystko, co idzie do ciebie. Te wszystkie zmiany, te wszystkie pieniądze, te wszystkie samochody, te wszystkie miłości, te lepsze prace, te braki mobbingu, te wszystkie cudowności, które cię spotkają. Ale zaakceptuj to nie na zasadzie, że ty czekasz, że dostaniesz podwyżkę albo zmienisz pracę, że ty czekasz, że mobbera tam przejedzie tramwaj albo cokolwiek innego się wydarzy. Tylko zaakceptuj wszystko to, co do ciebie przyjdzie. Z, z tymi pieniędzmi, z tą nową pracą, z tym brakiem mobbera, z tym toksykiem, który odszedł, który dał spokój, z tymi wszystkimi dojazdami, które miały miejsce i odeszły, ale przyszły nowe okoliczności, nowe zdarzenia w całym twoim życiu. Zmienisz absolutnie wszystko, uwierz, naprawdę. Ja rozmawiałem o tym z Lechem Emfazem Stefańskim bardzo długo. Ja byłem bardzo młodym wtedy studenciakiem i mówię, mówię do niego profesorze, ja go nazywałem profesorem. Jak to jest? Mówię, mistrzu, jak to jest, że my wizualizujemy, medytujemy i niewiele wynika z tego. I on mi właśnie, pa- pamiętam jak dziś, siedzieliśmy na schodach Polskiego Radia na Niepodległości w Warszawie. On mi powiedział, Bo nie ma zgody, nie ma akceptacji, nie ma oczekiwania na to, że ta zmiana, na którą czekasz, będzie wpływała na całe twoje życie, nie tylko na ten malutki fragmencik, na ten obszar, gdzie wysyłasz intencje, marzysz, medytujesz. Ja mówię, jak to? I on mnie wtedy zapytał bardzo prosto. Mówi, słuchaj, kojarzysz drwala, gościa, który ścina drzewa w lesie? Ja mówię, no kojarzę, no są ta, jest taki zawód. I teraz, co drwal ma, żeby to drzewo ściąć? Ja mówię, no siekierę albo piłę. No właśnie, a skąd drwal ma tę siekierę i tę piłę? No ja mówię, no prawdopodobnie ze sklepu, no poszedł i se kupił, jest drwalem. A skąd się wzięła w sklepie ta siekiera i ta piła? To przyjechała z hurtowni. I tak rozmawialiśmy, doszliśmy do momentu, kiedy ktoś wydobywa rudę żelaza. Rozumiesz? Ktoś wydobył rudę żelaza, ta ruda została przetworzona, zrobiona z niego została stal, z tej stali została wykuta siekiera, ta, ta siekiera trafiła do hurtowni, ta hurtownia odesłała tę siekierę do sklepu. W tymże sklepie kupił tę siekierę drwal, drwal, który ścina drzewo, tę siekierą, którą, tą siekierą, którą kupił, która powstała z tejże rudy, która po ścięciu tego drzewa y, powstaje drewno, z którego robi się meble, trumny, ramy do obrazów, ogrzewa się domy, robi się dziesiątki innych rzeczy. Rozumiesz? Ktoś wydobył rudę i ktoś tę rudę przetworzył na stal i ktoś podjął decyzję, że akurat ten kawałek stali będzie siekierą. I ta siekiera wyprodukowana trafiła do drwala i ten drwal tą siekierą ścina drzewa i z tych drzew są robione przedmioty albo opał dla ludzi. Zobacz, jakie konsekwencje miała jedna decyzja, jeden brakujący element układanki, który ktoś odnalazł, bo wymyślił, że będzie się zajmował wytwarzaniem siekier. A drwal, godząc się na swój zawód, kupując siekierę, zdawał sobie sprawę i zaakceptował fakt, że to narzędzie służy do tego, aby on mógł pracować, ścinać drzewo, z którego będzie robione drewno, które będzie służyło innym ludziom, ludziom w takiej, a nie innej postaci. I zobacz, jaka jedna decyzja o tym, że ktoś wydobył rudę, przetopił ją na stal, zrobił siekierę i tak dalej, cały ten proces, jaki ma wpływ na ilu ludzi dookoła. Nich się zgodził, zaakceptował proces. Ten, który wydobywał rudę, akceptował, że to robi, bo za to mu płacą i wyraża na to zgodę. I ta ruda została wydobyta. Ktoś w Przetopił tę rudę, przetworzył na stal. Ktoś z tej stali zrobił siekiera, przecież mógł zrobić bagnet albo widelec, albo wsówkę do włosów, czy cokolwiek innego. Ale ktoś zaakceptował, zgodził się, że to będzie akurat siekiera. Oczywiście w wielu momentach tego całego procesu był przypadek, no bo ktoś wybrał taki, a nie inny kawałek stali. Ale chodzi o zgodę i o kontinuum, o to, że godzisz się na pewną zmianę, że decydujesz, że to będzie takie i takie i konsekwentnie to robisz. A potem zauważasz, że produkt, ruda stali, blacha, stal jest siekierą, którą drwal rąbie drzewo, a z tego drzewa powstają i tak dalej. I to już nas znasz. Zobacz, jak jeden brakujący element, jedna decyzja, jedno oczekiwanie, jedna zgoda, jedna intencja spowodowała, że od rudy żelaza doszliśmy do mebli, do ogrzewania, do ram, które zdobią obrazy i tak dalej, i tak dalej. Rozumiesz? Dokładnie tak samo jest w twoim życiu. Jeżeli zadecydujesz, podejmiesz decyzję, że układając ten jeden puzzle, ten brakujący, odnajdując ten brakujący element, godzisz się na to, że będzie to miało konsekwencje nie tylko na ten dobrostan, który w tym momencie tym puzzlem uzupełniasz, tylko na wiele niekiedy ludzkich istnień, na inne żyćka, na inne przeloty, na innych ludzi, na bliskich, na dalszych, na wszystko to, co się wydarzy. Bardzo mało osób zdaje sobie z tego sprawę, jak wielka, jak potężna może być jedna decyzja. Jeden brakujący, odnaleziony element układanki jest w stanie zmienić życie wielu ludzi. Przede wszystkim też twoje. Znasz teoria strun, skrzydeł motyla i tak dalej. Ale dokładnie tak to działa. Za każdym razem, za każdym, przed medytacją, przed intencją, przed transem, zgódź się. Albo nie. Na to, co nastąpi w momencie, kiedy to odpali w ludzkim życiu, twoim życiu. I zobaczysz, co zacznie się dziać. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz kłaniam się nisko do samej ziemi. Jesteście cudowni, dziękuję. Wiecie za co, dlaczego i po co. Rozpoczęliśmy nowy tydzień, nowy tydzień lipca. Cudnie. Jaram się niesamowicie. Odkopuję się z maili, które spłynęły do mnie. Naprawdę mam ich zatrzęsienie. Jestem gdzieś w jednej trzeciej, ale to myślę, że jeszcze chwila. Mam jakieś wyjazdy jeszcze, jakieś sprawy urzędowe, jakieś załatwianie po ostatecznościach, ale codziennik będzie. W środę słyszymy się z Kasią Juszkiewicz, specjalistką od Ajurwedy, w lepszej połowie tygodnia. Tymczasem kłaniam Ci się nisko do samej ziemi. Z całej siły Cię zapraszam do transu układanka, życiowa układanka, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Wszystkiego dobrego, wszystkiego cudnego życzę Ci na ten tydzień, na kolejny tydzień wakacji. Trzymaj się ciepło i poręczy, słyszymy się jutro o szóstej rano. Pa. Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.